The Voice Kids dziś o 20:30 i jutro o 20:00 w Dwójce.
Kariera, sława, pieniądze. Jak co tydzień będzie świeża porcja nowych skeczy, parodii gwiazd, nasza korespondentka i odrobina magii.
Cyganka powie, co będzie, co nie będzie.
Tego się nie da jeść. Z czego to jest zrobione?
Weź ty elektroszoker do szuflada tam, gdzie ja trzymam moja broń.
Może najpierw jakieś pouczenie. Proszę myć ręce przed posiłkiem.
Kabaret Super Show Dwójki. Premiera w sobotę o 22:15.
Nie teraz, nie teraz ja pana zawołam.
Stulecie winnych.
Stara baba. Przed ołtarz się pcha. Może ja nie powinnam.
Jasiek.
Będę aktorką.
Bardzo dobra decyzja, córuś. Moim zdaniem masz talent.
A może poszlibyśmy na kawę?
Chętnie.
No i? Zastanawiałaś się nad tym, co może się stać, jeśli dowie się prawdy od kogoś innego.
Nowy sezon. Premiera w niedzielę o 20:15 w Jedynce.
Maski Fructis Hair Food to sposób na odżywianie głodnych włosów. Super owoce bogate w składniki odżywcze. Tak dla odżywienia, nie dla obciążenia. Stosuj jak odżywkę, maskę lub bez.